Dzień dobry Państwu, tu Kazimierz. Pokażę Państwu, gdzie się znajdujemy i co tutaj ciekawego. Mianowicie jest dzisiaj 26 grudnia, drugi dzień świąt. W Ameryce znajdujemy się w Ocean City w Stanach Zjednoczonych i w Ameryce nie obchodzi się drugiego dnia świąt, jest normalnym dniem pracy. I co jest tutaj zaskakujące, że po świętach Bożego Narodzenia jest znowu pełno klientów. Znajdujemy się tutaj w takim centrum handlowym West Ocean City. Tu jest no, jest takie skupisko sklepów rozmaitych. Tam jest Marshall, ubrania, rzeczy, Staples biurowe, jakieś inne, Michaels, News Center, Bath and Body Works. Tutaj jest do łazienek, tu jakieś, no pełno różnych sklepów i proszę zobaczyć, jaki jest ruch, jakie zainteresowanie zakupami. A przed chwilą byłem w takim sklepie Walmart, gdzie są tylko spożywcze artykuły, to tam jest taki tłumy ludzi, taki tłok, taki ścisk, że po prostu nie ma jak przejść. I jest to dla mnie to dziwne i niezrozumiałe, jak w drugi dzień świąt ludzie, już ludziom brakuje jedzenia, kupują całe wozy, całe wózki jedzenia. Także tak to wygląda. Ameryka jest podobnie jak w Polsce, ale dużo jest różnic. Dużo jest różnic. Pogoda jest dzisiaj przepiękna, niebo czyściutkie, ani jednej chmurki, ani jednej chmurki. I słońce rażące. Wiemy, że 21 grudnia był astronomiczny początek zimy i od tego dnia słońce jest coraz wyżej na nieboskłonie i dnie będą coraz dłuższe. Także będzie coraz lepiej, chociaż jeszcze nim nastąpi wiosna w marcu, kwietniu, to niestety pomęczymy się trochę z zimą. Tutaj lecą gęsi. Proszę, jaki klucz gęsi. Jest, w nocy był mróz, -1. Teraz jest Plus 8, ale zimny wiatr, także trzeba się ciepło ubierać. To dzięki, na razie tyle. Do widzenia, pa pa, bye bye.